Ja może zacznę od tego, że jakby próbując podsumować 6 lat ostatnich, taka refleksja mi oczywista dość do głowy przychodzi, a mianowicie Polska nie jest demokratycznym państwem prawa. Polska jest państwem autorytarnym. Na szczęście ten autorytaryzm zaczął próchnieć, gnić, nim się na dobre skonsolidował. Ale mamy z tym do czynienia. Wniosek z tego wypływa dla mnie dość oczywisty, a mianowicie taki, że cały zestaw pojęciowy dotyczący demokracji a nie ma po prostu zastosowania. To nie ten język. Błędnego języka używamy. Dlatego błądzimy. Od 6 lat błądzimy, używając niewłaściwego języka. Jeżeli do czynienia mamy z autorytaryzmem, to nie mówmy o wyborach. Mówmy o plebiscycie. O tym świadczą nie tylko przedstawione analizy, wskaźnik polaryzacji 3,8 w skali czterostopniowej. O tym mówią wyniki badań sondażowych mówiące o poparciu i antypoparciu. Dwa czołowe miejsca negatywne zajmują Jarosław Kaczyński, Donald Tusk. To też świadczy o polaryzacji. Nie ma wyborów. Jest plebiscyt. Skoro nie ma wyborów, to nie ma co mówić o jakichkolwiek szczegółowych programach wyborczych. To nie ma zastosowania. Nie mówmy o elektoratach, nie mówmy o wyborcach. Idziemy do plebiscytu po to, żeby ten plebiscyt jak najmocniej wygrać. Nie ma znaczenia, czy uważamy, że na wojsko powinno iść 1,5 czy 3% PKB. Nie ma to kompletnie żadnego znaczenia dzisiaj. To będzie miało znaczenie wtedy, kiedy ten plebiscyt wygramy i będziemy w stanie zbudować nową, demokratyczną Polskę. Dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, żeby Wysnuć z tego wniosek, że w tak niestandardowej sytuacji potrzebujemy ekstraordynaryjnych rozwiązań. A pojęcia partii politycznych w sytuacji, w której nie funkcjonuje demokracja, w zasadzie tracą sens. Mówimy tylko i wyłącznie o ewentualnych fruktach, które pojawią się po tych wyborach. To nie zagwarantuje budowy nowej Polski. A ją musimy zbudować. W zasadzie, tak jak po wyborach 1989 roku, praktycznie od nowa. Mamy co prawda 30 lat doświadczeń, wiemy, co było źle, w związku z tym powinno nam pójść łatwiej niż po 1989 roku. Jednak trudniej dlatego, że nie ma takiego powszechnego społecznego poparcia. Oto społeczne poparcie dla tej jednej listy plebiscytarnej. Tutaj debatujemy i do tego nawołujemy. Ale jest druga strona tego medalu. Chcemy Polski demokratycznej, a chcemy Polski liberalnej. Chcemy o demokracji nie mówić, tylko ją tworzyć i wykuwać. Jeżeli teraz zderzymy ze sobą dwa spojrzenia, czyli plebiscyt, ale chcemy demokracji, to tę demokrację możemy zastosować przed plebiscytem. Po to, żeby po pierwsze zbudować bardzo szerokie poparcie dla wszystkich, którzy w tym plebiscycie wystartują w imię budowy nowej, demokratycznej, liberalnej Polski. I żaden kontrakt, panie Marcinie, z partiami politycznymi nie doprowadzi do tego, bo to nie chodzi o to, żeby 6 czy 7 obywatelskich aktywistów znalazło się w przyszłym Sejmie. Przy założeniu, że każdy z nich w każdym okręgu wchodzi. Nie mówimy w tej chwili. Część matematyczną mamy przećwiczoną do spodu. Wiemy, 307, jak to zrobić, jedna lista. Ważne jest to, żeby na tę jedną listę poszedł szeroki ruch społeczny. Z jednej strony i z drugiej strony. Znaczy zarówno korzystając ze swojego biernego, jak i czynnego prawa wyborczego.
Sami tego nie zrobimy. Dlatego moje wezwanie nie będzie kierowane do partii politycznych jako potencjalnej strony kontraktu społecznego czy obywatelskiego. Moje wezwanie będzie skierowane do moich współobywatelek i współobywateli, bo to z nimi, tu siedzący na tej sali i w wielu innych salach w Polsce, w Limanowej jakiś czas temu, ludzie debatują, rozmawiają. Ale na przykład w każdej demokracji przychodzi taki moment, w którym trzeba przestać debatować, zacząć działać. To wezwanie kieruję nie do partii politycznych, dlatego żeby z partiami politycznymi móc sensownie rozmawiać, to wiemy o tym doskonale, że trzeba mieć zinstytucjonalizowaną, skonsolidowaną, nie w poglądach, nie w programach, ale w celu, siłę. Pani Beata mówiła o kobietach. Z tego miejsca wezwę po prostu do współpracy Kongres Kobiet. To jest środowisko niezwykle doświadczone i politycznie, i obywatelsko, i społecznie. Zacznijmy to robić wspólnie. Powołujmy obywatelskie komitety wyborcze. Ich obywatelskość jest oczywista. Ich wyborczość też jest oczywista. Nazwa komitet może budzić pewne wątpliwości, bo to nie chodzi o to, żeby w tym plebiscycie wystawić te komitety. Chodzi o to, żeby te komitety demokratycznie doprowadziły do stworzenia siły społecznej, obywatelskiej, będącej w stanie skutecznie wygrać zbliżający się plebiscyt. Zacznijmy nazywać rzeczy po imieniu, stawiać z głowy na nogi. Nie opowiadajmy o tym, że poglądy są lewicowe, prawicowe czy jakiekolwiek inne, bo oczywistą rzeczą jest, że w tej przyszłej Polsce musi być miejsce zarówno dla konserwatystów, cokolwiek by to miało znaczyć w XXI wieku, dla socjalistów, cokolwiek by to miało znaczyć w XXI wieku, zwolenników i przeciwników aborcji dopuszczalnej do 12 tygodnia. Ale pewne rzeczy, przynajmniej w gronie
Wypada przerwać.
środowisk antyautorytarnych, bo to tak chyba należy określić, powinny być jasne, proste i oczywiste.
Nie, no to też, ale żebyśmy
Reguły. Reguły, zasady.
to podsumowanie
Jeżeli obywatelki i obywatele mają iść do parlamentu, a powinni iść, to po to, żeby zasady, normy parlamentaryzmu zbudować, nadać przyszłej demokracji określone ramy. Kontraktowo, w rozumieniu takim, jak to przedstawia Kuba. Czyli zawieramy kontrakt na 4 lata. Ci, którzy chcą startować, z tymi, którzy mają ich wybierać, czy to w procedurze demokratycznej, przedwyborczej, jakkolwiek rozumianej, czy potem w tej plebiscytarnej. Ten kontrakt ma opiewać na zbudowanie ram, zasad nowej demokracji. Tak to widzę i dlatego namawiam jeszcze raz. Kongres Kobiet, pomóżcie nam, pomóżcie sobie, pomóżcie Polsce. Przystąpcie do tej inicjatywy. To samo dotyczy Akcji Demokracji, to samo dotyczy strajku kobiet, to samo dotyczy Komitetu Obrony Demokracji. Zakładajcie obywatelskie komitety wyborcze. Wzywajcie na dywanik partyjnych polityków. Nie po to, żeby ich oceniać po wyglądzie, sposobie wysławiania się, umiejętności debatowania, panie Marcinie. Po to, żeby wysłuchać rzetelnie. Nie tak, jak to robią media od zawsze do teraz. Przychodzą gadające głowy i kto więcej mówi i głośniej mówi, ten jest na topie. Nie. Po to, żeby odpowiedzieli bardzo merytorycznie i bardzo konkretnie na bardzo konkretne, merytorycznie zadawane pytania przez ekspertów. Nie partyjnych. Ekspertów. Merytorycznych.
Musimy już kończyć. Czas nam grozi nam następne 400 zł.
Dziękuję.